Cześć, ja się nazywam Piotr Jeleń, jestem z kanału Jelenie Jaja i dziś zamiast intro w kanale Mateusza Deal Time, czyli Mateusz wymienia, będzie mój ryk, ryk jelenia.
Piotrek! Cześć Piotrek! Witaj, Piotrek Jeleń, kanał Jelenie Jaja. Co się stało?
Człowieka zabiłem przed chwilą.
Znowu?
Tak, i teraz właśnie skupiam się nad kibelkiem, żeby wymazać to z pamięci. Okej. I'm ready.
Zimno jest dzisiaj, przyznasz.
No jest kurde chłodno. Zimny chłód oblewa moje ciało po każdym zabójstwie. Tak jak i teraz moje zęby uderzają o zęby.
A to się, wiesz co, w tajemniczych okolicznościach tak się składa, że mam kurtkę.
O!
Tak.
Zajebista kurtka.
<laughs> Kurtka, dzięki której będzie tobie przynajmniej teraz cieplej. Kurtka, którą mam od kanału pyta.pl.
Cieplej, no.
Proszę, jeżeli chcesz, zapraszam Cię do wzięcia udziału w moim kanale, w moim projekcie Deal Time, czyli Mateusz Wymienia, w którym wymieniam się ze znanymi i lubianymi na coraz cenniejsze rzeczy.
Bardzo, bardzo fajnie. Aha. Aha.
I mam dzisiaj takie pytanie, czy wymienisz się ze mną na ten dowód zbrodni, czy z miłą chęcią pozbędziesz się go?
Pozbędę się dowodu zbrodni, tak. No tak, no oczywiście to jest rzadki samurajski miecz wykonany z równie rzadkiego, legendarnego włosia siusiaka z jednorożca.
Mhm. <laughs>
Więc myślę, że jest to odpowiednia rzecz na wymianę.
Super. I na ile wyceniasz miecz?
No to jest coś około 214 zł z groszami.
Wow. Super. W takim razie mam nadzieję, że ta wymiana przybliży mnie do własnego mieszkania.
Tak, tak. Ja kurteczkę sobie przymierzę elegancko tutaj, jak jakiś Harley'owiec wygląda.
Proszę bardzo.
Jest slim fit troszkę, ale kurde spoko. Podoba mi się.
Fajnie. W takim razie teraz kontempluj, jest tobie cieplej, więc możesz kontemplować dłużej. Dziękuję Ci za wymianę.
Dzięki bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Trzymaj się, na razie.
Wszystkiego dobrego.
Cześć.